Joanna OK, misja Neurotinder. Swego czasu korporacja intensywnie inwestowała w misje związane z branżą filmową. Podczas jednej z nich Ewa była kaskaderką. Była, bo uległa wypadkowi na planie, dublując scenę motocyklową wymagającą brawurowej jazdy bez kasku. Kochała adrenalinę i sytuacje, w których mogła bezkarnie przeżywać to, co w prawdziwym życiu oznaczało kłopoty. W tamtej chwili fikcja stała się realnością i uderzyła z całą siłą w jej potylicę. Wszystko potoczyło się w ułamkach sekund. Była, a potem już jej nie było, a może odwrotnie. Zatrważająco magiczne, jak wiele może zmienić się w mikroruchu. Jedną z konsekwencji granicznego doświadczenia Ewy było automatyczne zakończenie misji. Korporacja nie mogła pozwolić sobie na tak duże ryzyko, więc dokonała jej teleportacji. Kobieta przez 6 miesięcy przebywała w śpiączce. Lekarze stwierdzili śmierć mózgu, ale ciało podtrzymało podstawowe czynności życiowe. Ewa nie pamiętała tego czasu pamięcią mózgową, ale wbudowała go w siebie jak stan totalnej wolności, czegoś kompletnego i granicznego, jak granica bólu i przyjemności. Pewnego poranka po prostu otworzyła oczy, gdy akurat listopadowy wiatr rozganiał liście na szpitalnym parkingu. Powróciła do życia, które w porównaniu z tym, czego doświadczyła, było jak słaby film. Czuła, jakby to wszystko trwało zaledwie sekundę, ale w takim rozumieniu sekundy, która plastycznie rozszerza się w nieskończoność. To był stan. Po 2 tygodniach została wypisana ze szpitala. Lekarze uznali to za przypadek niewytłumaczalny medycznie. Od pierwszej chwili było dla niej jasne, że zrobi wszystko, by ponownie to u siebie wywołać. Korporacja bacznie obserwowała ją z ukrycia, uznając jej stan za zbyt niestabilny, by zezwolić na powrót do standardowych misji. Zawsze była uparta, ale tym razem miała w sobie jeszcze większą, wręcz niezdrową determinację. Z kolei kontrakt nie zabraniał udziału w pobocznych projektach korporacji. Nikt nie miał wątpliwości, że Ewa bez wahania zastosuje zasadę: skoro nie wpuścicie mnie drzwiami, wejdę oknem. Dobrze wiedziała, gdzie szukać tego, co było jej potrzebne, więc szybko trafiła na projekt, o którym szeptało całe miasto. Szeptało, bo udział w eksperymencie, choć kuszący pod względem możliwego efektu, niósł za sobą ryzyko. W dodatku mało kto chciał otwarcie przyznać się do tego, że rozważa możliwość znalezienia idealnego tinderowego matcha w postaci szytego na miarę osobnika AI.
Ewa nie była zainteresowana taką perspektywą. Neurotinder, bo taką nazwę nosił tajemniczy projekt, był dla niej jedynie środkiem do innego celu, choć z pewnością łączyło ją z uczestnikami desperackie pragnienie. Ona pragnęła wolności niebytu, oni chcieli idealnego partnera, nawet gdyby miał być sztucznym tworem. Właściwie chyba chodziło im o to samo. Ewa najlepiej wypadła w testach, osiągając najwyższy wynik na skali empatii. Zupełnie jakby cała energia jej kaskaderskiej sprawności fizycznej została przekierowana na obszar czucia. W drobnym ciele wykształciło się coś w rodzaju energetycznych czułek, które wzmocnione algorytmem misternie zaprojektowanym przez technologicznych magików sprawiały, że Ewa miała być chodzącą żyłą złota. Wiedziała, gdzie nacisnąć, by wywołać w drugiej osobie silne emocje. Najlepiej sprawdzała się mieszanka strachu i pożądania. Ewa zdawała sobie sprawę z tego, że sposób, w jaki dąży do realizacji własnego celu, jest podwójnie nie fair. Oni oszukiwali klientów, ona oszukiwała ich. Nie była z tego dumna, a jednocześnie czuła, że nie może inaczej. Poza tym ci ludzie byli świadomi procedury i możliwych konsekwencji. <laughs> Może nawet chcieli być oszukiwani. Z kolei ona, występując jako prototyp, dawała bazę do tego, by właściwy eksperyment w ogóle mógł się odbyć. Zadanie, jakie miała do wykonania, zostało jej przedstawione podczas indywidualnego spotkania z szefem projektu, który niesamowicie irytował ją swoją bezpardonową pewnością siebie, a zarazem coś się do niego przyciągało. Aha, dodatkowy test. Zorientowała się, że gość jest trochę jak jej ojciec. Na znak pomyślnie zdanego testu szef założył jej na lewym nadgarstku efektowny zegarek z wgraną instrukcją misji. Ewa miała wnikać w umysły klientów aplikacji, a następnie określać ich profil neuronalno-hormonalny. Na tej podstawie naukowcy konstruowali sztuczną inteligencję całkowicie kompatybilną z klientem. Procedura polegała na umieszczeniu klienta oraz prototypu ludzkiego, czytaj Ewy, w komorze możliwie najlepiej symulującej warunki intymności. A że niewiele jest miejsc bardziej intymnych niż łóżko, to też komora do złudzenia przypominała ten mebel. Każdej ze stron aplikowano psychodelik, który miał na celu powiązać ze sobą pamięci komórkowe dwóch ciał. Impulsy mózgowe Ewy, dodatkowo podkręcone zabiegami naukowców, miały automatycznie stymulować w mózgu klienta odpowiednie ośrodki, otwierając tym samym drzwi do jego świata wewnętrznego.
Ewa wchodziła tam ostrożnie i powoli, uważnie rozpoznając zastane środowisko i będąc czułą nawet na mikroreakcje emocjonalne. Jej postawa natychmiast wywoływała u drugiej strony wyrzut oksytocyny i serotoniny, czyli tak zwany efekt Stardust. Mózg zalany hormonalnym koktajlem działał jak w transie i dodatkowo uaktywniał mechanizmy uzależnienia. Efektem ubocznym był zanik pamięci krótkotrwałej, więc żadna ze stron nie pamiętała świadomie tego, co się wydarzyło. Natomiast zapis istniał podprogowo. Ciała doskonale się pamiętały. Tyle, że wystarczyła choćby najmniejsza anomalia i jedna ze stron mogła zregresować się do etapu płodu, a potem zdematerializować albo zacząć istnieć połowicznie. Już w trakcie procesu do organizmu Ewy aplikowano tzw. cleandust, który abortował wszelkie prawdopodobne następstwa emocjonalne, chroniąc Ewę przed ryzykiem bycia skażoną serotoninowo-oksytocynowym uzależnieniem, a tym samym bezwiednym dążeniem do bycia blisko klienta. Leżała teraz w łóżku, w pościeli, której zapach przywodził jej na myśl poziomki. Była najpewniej w komorze eksperymentu. Wokół panowały ciemności, więc zdała się na dotyk, słuch i węch. Od razu zarejestrowała, że ktoś leży obok. Leżał i drżał. Zresztą ona sama czuła, że i u niej uaktywnia się podobna reakcja. Zaraz się zacznie. Czuła to po delikatnym mrowieniu w okolicach splotu słonecznego i po nasilającym się ucisku w skroniach. Było tak, jakby część jej opuściła swoje ciało i obserwowała wszystko z boku, czując jednocześnie wszystko to, co się dzieje. Doznania bardzo przypominały jej niebyt. Mogła już za kilka sekund przenieść się do szczeliny czasoprzestrzennej. Co się jednak powstrzymywało, rozpraszało. Umysł miała czysty, więc cleandust musiał już działać. A jednak ciało zachowywało się tak, jakby snuło zupełnie inną historię. A może oni to tak zaprojektowali? Może zdemaskowali jej zamiary? Nie mogła już dłużej tego analizować, bo rozpraszał ją zapach obcej skóry. Przyjemny, pomieszany z subtelną wonią ziół i opium, zapewne pochodzących z perfum klienta. Zawsze mocno reagowała na zapachy. No dobra, wykonam tę część, a potem pójdę po swojej i wszyscy będą zadowoleni. Skoncentrowała się tak mocno, jak tylko mogła i poczuła, że jej ciało wprawia się w coraz silniejszą wibrację.
Miała wrażenie, że jej skóra zaraz eksploduje, że ciało rozsypie się i wyleje wnętrznościami na zewnątrz. To było na równi przerażające, co ekscytujące. To już się kiedyś wydarzyło. Ta myśl tliła się uparcie w odmętach świadomości, ale Ewa kasowała ją, by maksymalnie skupić się na zadaniu. W momencie, gdy Ewa miała wrażenie, że nie wytrzyma już dłużej napięcia w skroniach, człowiek pachnący opium i ziołami musnął opuszkami palców jej dłoń i nastąpił moment przejścia. Nie, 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 stop, zaczekaj. Tego nie było w instrukcji, to ona miała wykonać ostatni ruch. Słyszała, jak wszystkie kontrolki biją na alarm, a ich wściekła czerwień rozprasza ciemność. W tle rozległ się komunikat o zetknięciu dwóch potencjałów. Szlaki mózgowe obiektów właśnie wchodzą w reakcję. Zaraz nastąpi zetknięcie synaps czułych na bodziec nadświadomości. Zasięg działania jest zbyt szeroki. Istnieje ryzyko utraty kontroli nad procesem. Z ust głównego inżyniera monitorującego proces wyrwało się tylko nieme o kurwa. Gdy na jego oczach potężny impuls, niczym fala tsunami, wylał się poza obszar głowy i przenikał teraz w głąb tkanek obu ciał, docierając aż do samych trzewi. To nam spali ich oboje, dawaj więcej tego cleandusta, obojgu! Teraz już krzyczał do operatora. Ciała stały się gorące, niczym dwa dobrze nagrzane piece. Różowe i miękkie, jak barwiona na walentynki wata cukrowa. Ewa czuła, jak granice jej ciała zacierają się i rozpływają. Była przekonana, że jej plan się powiódł. Osiągnęła cel. Ułamkiem świadomości rejestrowała uczucie, jakby ktoś gładził ją po neuronach. A te były jak małe łaszące się pieski. Czuła przestrzeń i jednocześnie przyjemną ciasnotę. Jej ciało istniało i jednocześnie nie było go. Maleńki, skrętny twór falujący w odmętach przelewających się i jednocześnie nieporuszonych objęć tafli wody. Wokół spokojny, miarowy szum i wyczuwalny zapach ozonu. Cicho, ciepło i ciemno. O mój Boże, udało się, myślała. Myślało to, co zostało z Ewy. W tym samym czasie główny inżynier procesu odkrył, co poszło nie tak, a raczej co poszło zbyt dobrze. I podzielił się tym ze swoim mniej bystrym kolegą. Stary, tu były dwa prototypy, ten koleś też nim był. Mało tego, byli w opór kompatybilni. Wszystko na nic. Nie sposób stworzyć czegoś doskonalszego z tego, co już takie jest.
Chyba nie łapię, odezwał się drugi. Byli ludźmi, więc nie mogli być doskonali. Na pewno by się pokłócili. Dlaczego właściwie mówimy o nich w czasie przeszłym? A widzisz ich tutaj? No nie. To znaczy on trochę jest, ale w sumie jakby go nie było. A jej nie ma wcale. Nie da się tak zniknąć. To nie Tinder. <laughs> No właśnie Tinder, stary. W dodatku Neurotinder. Ewka się zdematerializowała, a z nim stało się coś jeszcze dziwniejszego. Widzisz to tutaj. Inżynier pokazuje właśnie na nabrzmiałe podbrzusze mężczyzny, który tylko w tym jednym miejscu nie jest przezroczysty. To macica, a w środku jest płód. Z DNA wynika, że to Ewa. To jej materiał genetyczny, czaisz? On jest taki przezroczysty, bo cała energia poszła w zasilenie tego, żeby ona przeżyła. Są w symbiozie. To on teraz będzie jej ojcem? Nie wiem, stary, to jedna wielka anomalia. To miał być tylko wstęp do właściwej części eksperymentu. Mieliśmy mu stworzyć idealnego kobiecego robota. Tu taka historia. To nie kończy się dobrze, jeśli ludzie czują za dużo. W tym momencie twarz operatora pobladła, tak jakby nagle o czymś sobie przypomniał. O Jezu, szef nas zabije. Dobra, stary, nie panikuj. Inżynier zachowywał zimną krew i najwyraźniej był większym optymistą w tej parze. Zrobimy tak. Ja teraz zapisuję aktualne parametry, a ty backspace'ujesz nazwę misji. Wpisz zamiast tego neuro in vitro. Z tego też są dobre hajsy.